To, co tutaj robimy, to jest po prostu sadzenie lasu, czyli powrót tego, tego drzewostanu w miejsce, gdzie był przed chwilą wycięty.
Cieszymy się, że wspólnie z Lasami Państwowymi możemy działać na rzecz właśnie lasu, jego odnowy, jego odtworzenia. Las zatrzymuje zmiany klimatyczne, las sprawia, że mamy naturalną klimatyzację, las sprawia wreszcie, że zatrzymywana jest woda w glebie, więc są same korzyści z sadzenia lasu i cieszymy się, że jako firma mogliśmy się zaangażować w tę akcję.
Każda firma tak naprawdę powinna angażować pracowników w tego typu inicjatywy, bo dzięki temu możemy się przede wszystkim zintegrować. W tych czasach naprawdę to jest bardzo ważne, a jest problematyczne. Możemy spędzić dzień, oderwać się trochę od codzienności i świetnie się bawić. Samo sadzenie drzew nie jest to skomplikowane. Myślę, że może być skomplikowane jedynie zorganizowanie całego eventu. Natomiast całość polega tylko na tym, żeby wykopać dołek, odpowiednio ułożyć korzenie, ewentualnie je podciąć i drzewko dalej już sobie samo powinno poradzić. Miejmy nadzieję, że za jakiś czas tutaj będzie duży las.
To jest oczywiście taka kropla w morzu, morzu, morzu potrzeb. E, oczywiście mam do tego firmy, które zajmują się sadzeniem, sadzeniem lasu, ale cieszy nas to, że, że tutaj właśnie się pojawiają wolontariusze i, i chcą, chcą posadzić, chcą zobaczyć, jak to wygląda. I dzięki temu też są bliżej lasu, bliżej pracy leśnika, bliżej przyrody. No i też mogą sami, sami też spędzić ze sobą trochę czas w innych okolicznościach przyrody.